Tam, to trzeba mu coś zorganizować.
O, już kamera, kamera jest.
O kurde. Dobra, to muszę tak, trafić, żeby wybić Filipa i moja tam, żeby stanęła.
Ja zero. Bo nowy jest na zero.
Zero, no.
Ja zero. To się
Ojej.
Przeszła chyba. Znów dziś przeszła obok mnie.
Opa! Myślę, że styka. Myślę, że jest styczna.
Może być styczna, no.
Ale boisko
Wybij mu, wybij mu i nie będzie, patrz.
Prawie, prawie, Adi. Co tam słychać?
Wszystko dobrze. Wszystko dobrze.
Gotowi do meczu?
Gotowi, gotowi.
Ciężki, ciężki taki sezon, co? Że tak gracie, przerwa, gracie, przerwa.
No. Ale wiesz, tam graliśmy sparring, żeby utrzymać rytm meczowy, no ale wiadomo, to nie jest to samo co mecz o punkty. No ale mam nadzieję, że w sobotę będzie dobrze i wygramy.
Zdrówko jak wszystko?
No, w porządku. Nic nie dolega. Fajna pogoda, nic tylko trenować.
Nie.
Kto to dał?
Brawo, Eryko.
Cholewa, ty co dzisiaj sędzia?
Ja sędziuję, no.
Przejdzie, co? Trafił ją? Nie. Nie.
A gdybym trafił, to by się zatrzymała.
Nie, nie doleci.
Co sądzisz o poziomie?
Zobacz, no dobry poziom.
No, Tylko dwóch.
Wisienka trzeba. Zapytaj, zapytaj Wiśni. Zapytaj Wiśni, czy zadowolony jest z tego rozdania teraz.
Kurde, chciałem ci Nie,
Zapytaj Wisienki.
Ja plus trzy.
nie, plus dwa masz.
Wisienka jak?
zero plus jeden plus... Każdy jest o jeden.
Ja minus trzy teraz.
Jak teraz poszło?
Minus trzy. Ja cztery.
Przeszła, przeszła.
Out.
Out.
Out?
Out, no. To ta pierwsza jest.
Ta też chyba za mocno.
A, dobra.
Ta jest dobra.
Widzę, Cholew, że ty sędziujesz tak jak w Ekstraklasie. Skąd widzisz, czy tam przeszło, czy nie?
No a jak? A później war. No to teraz musisz iść z kamerą zobaczyć, czy się myliłem, czy nie.
Filip, odejdź, ja tam będę tak po skosie.
Takich doświadczonych się nie sprawdza.
To?
No i o to chodzi. Aj, Rafał.
Fatalna.
Out!
Jest potencjał.
Plaża. Ale nie może, ale chyba nie pod winka, ty.
Oj, ale Co?
Chyba nie pod winka.
Myślisz? Out! Nie, pod linka.
Już teraz, teraz jest pod winka, no.
Już dziś!
Brate, moja waka wał.
Plus cztery. No bliziutko, ale.
Już masz linka. Jeszcze Rico.
I co nowy? Jest nadzieja?
No na razie jest okej. Ojej!
To jest moja.
Ale na zero, bo on musiał tylko nie przebić.
Dobra, dawaj, poszło. Idziemy jedną kupę naszych wszyscy. Skipa!
No, dokładnie.
Dobra.
Seba!
Co chcesz? Co chcesz?
Nie.
Seba.
Dawaj, brem, brem, brem.
Sześć, sześć, siedem, osiem.
Dawid, Hessi, Bartek Nowak, Piotrek, Poldi, Norbi i Wahadłowi Darek, Robert, Polew i Erik.
Dawaj Dawid, Dawid do nowego. Hop. Uciekasz, Luki. Lepiej, lepiej Bartek. Możesz mu dać tu Bartek. Okej. Chodź, chodź, chodź. Druga strona.
Mocniej.
Nie wszyscy.
Teraz. Teraz.
Brawo!